Wielu klientów, zanim podejmie decyzję kontaktu z biurem nieruchomości, zastanawia się, jak wygląda współpraca z agentem. W tym materiale przedstawię, jak wygląda współpraca ze mną. Nazywam się Marcin Kędzierski, jestem agentem nieruchomości. Pozwólcie, że będę zaglądał do notatek, więc w czasie nagrania nie przez cały czas będę patrzył w kamerę. Jest to streszczenie materiału na blogu, który można przeczytać na stronie internetowej. Jeżeli chcesz sprzedać nieruchomość, zwykle możesz dokonać takiej próby samodzielnie. Jeśli masz czas, internet podpowie Ci o formalnościach, przeglądanie ofert w jakimś stopniu podpowie ceny. Warto zwrócić uwagę, że gdy oprzemy się na cenach ofertowych innych ogłoszeń w internecie, trudno może być sprzedać nieruchomość, gdyż wystawić ofertę można zawsze bardzo wysoko. I taka oferta będzie wisieć miesiącami, będzie generować koszty, a sprzedaży nie będzie. Dlatego gdy klient decyduje się skontaktować ze mną, aby zlecić mi sprzedaż nieruchomości, pierwszym co wykonujemy to analiza cenowa transakcji bardzo podobnych ofert oraz wykonujemy analizę konkurencyjności potencjalnej oferty na rynku nieruchomości. Klient proszony jest o przedstawienie dokumentów nabycia oraz numeru księgi wieczystej. Na podstawie tego dokonujemy podstawowej analizy formalnej pod względem dokumentów i stanu prawnego tego, co mamy sprzedawać. Zwykle umowy, jakie zawieram, trwają od sześciu miesięcy do jednego roku. Są to umowy na wyłączność. Po podpisaniu umowy przygotowuję ofertę sprzedaży. Wykonujemy sesję fotograficzną, wykonujemy sesję wideo, ujęcia z drona, nagrania prezentacyjne. Przygotowujemy opis nieruchomości, sprawdzamy formalnie miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego, inne dokumenty formalne od samorządu, które będą miały wpływ na decyzję o zakupie poprzez nowe osoby. Gdy opis nieruchomości jest gotowy, zdjęcia są wykonane, wideo nagrane, oferta trafia na naszą stronę internetową. Następnie wysłana zostaje newsletterem do naszych subskrybentów oraz trafia do biuletynu ofertowego, który prowadzę na platformie LinkedIn. Rozpoczyna się także promocja na bardziej tradycyjnych kanałach social media oraz na dwóch największych portalach nieruchomościowych. Kolejne kroki prowadzą do odpowiadania na wszystkie pytania potencjalnych klientów, przesyłanie im raportów o nieruchomości, udzielania informacji o możliwościach ewentualnej rozbudowy, wykorzystania danej nieruchomości w przyszłości, bo oni kiedyś też będą chcieli ją sprzedać. Gdy osoba zainteresowana posiada komplet informacji, wówczas łatwiej jest jej podjąć decyzję, czy chce daną nieruchomość obejrzeć. Umawiamy wówczas spotkania, dokonujemy uzgodnionych prezentacji nieruchomości. Dla mieszkań, domów czy apartamentów w ramach promocji planujemy też dni otwarte czy dni pokazowe. W momencie, gdy jest już osoba, która chce kupić oferowaną nieruchomość, dokonujemy rezerwacji, przygotowujemy umowę zadatkową dla stron. Po jej podpisaniu oferta zostaje zdjęta z sieci, a my przechodzimy do obsługi procesu sprzedaży.
Jeżeli kupujący zamierza sfinansować zakup z kredytu, ma możliwość spotkania się z ekspertami kredytowymi certyfikowanymi przez nasze biuro. Po formalnym zatwierdzeniu umowy zadatkowej przechodzimy do kompletowania dokumentów niezbędnych do aktu notarialnego. Współpracuję w tym zakresie z notariuszem, który zostanie przez kupującego wybrany do przeprowadzenia aktu notarialnego. Jeżeli jest to wygodniejsze, stronę sprzedającą na podstawie pełnomocnictwa notarialnego reprezentuję na aktach. Wówczas sprzedający nie musi poświęcać czasu, nie musi przyjeżdżać, a mój podpis jest prawnie wiążący. W całym procesie sprzedaży współpracujemy ze stronami oraz notariuszem. Po zawarciu aktu zajmuję się przekazaniem nieruchomości, sporządzeniem protokołów zdawczo-odbiorczych pomiędzy stronami czy przygotowaniem mediów do przepisania. Jeżeli sytuacja tego wymaga, na podstawie oddzielnie udzielonych pełnomocnictw przeprowadzam przepisanie umów z dostawcami mediów, jak prąd, woda czy wywóz śmieci. Ułatwia to stronom, szczególnie gdy pochodzą z różnych regionów Polski, załatwienie formalności na miejscu. Tak w skrócie wygląda proces współpracy ze mną. Jeżeli masz pytanie, bardzo chętnie udzielę na nie odpowiedzi. Zapraszam do kontaktu. A jeżeli pytanie będzie dotyczyło sfery teoretycznej rynku nieruchomości, postaram się przygotować kolejny wpis na bloga oraz przygotować materiał wideo na YouTubie, który pozwoli odpowiedzieć na dane pytania. Zapraszam po więcej.